Karol Rogowski. Temat lekcji: zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne. Będzie grubo. Na samym początku, zanim w ogóle przejdę do tego, jak to działa, to wypadałoby podać jakikolwiek zarys, jak to wszystko w ogóle tutaj istniało. Przede wszystkim na tablicy wypisałem sobie taką trochę ściągawkę, bo zapamiętać to, co tam się działo. Ja nie jestem historykiem, dlatego jak w międzyczasie walnę gdzieś jakiś błąd, to przepraszam serdecznie wszystkich historyków, którzy się tym grubiej zajmują. To było tak. Zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne. Na czym to polega, wyjaśnię potem, mniej więcej. Problem polegał na tym, że wszyscy myśleli, że światło jest falą. W jakichś tam latach, tamte 1800 i tak dalej, jak żyły te Newtony i te wszystkie chłopaki dobre, jak oni żyli, to myśleli, że światło jest falą. Oczywiście Newton tam myślał inaczej, ale to zaraz. Myśleli, że światło jest falą i w pewnym momencie ktoś odkrył zjawisko, które się nazywa właśnie zjawiskiem fotoelektrycznym zewnętrznym i nie potrafili tego wytłumaczyć na zasadzie działania teorii falowej. A po kolei to było tak, że najpierw był sobie Huygens, który zauważył, że światło ulega odbiciu i załamaniu, co potwierdza teorię falową. W międzyczasie był gdzieś Newton, który to głosił, że światło jest strumieniem korpuskuł, albo inaczej można sobie wyobrazić cząsteczek, które tak fruwają i tak wygląda światło. Do tego jeszcze dołożył się gość, który się nazywał Thomas Young. Jak możesz zauważyć już, oglądając któryś film, jeżeli oglądasz któryś film, to we wszystkich filmach pojawiały się gdzieś przez cały czas te nazwiska. Thomas Young, który zauważył, że światło ulega interferencji. Dobra, czyli kolejny powód do potwierdzenia, że światło ma naturę falową. Był jeszcze ktoś taki jak James Clerk Maxwell, który to sformułował prawo Maxwella dotyczące wzajemnego oddziaływania pola magnetycznego z polem elektrycznym, czyli zmienne pole elektryczne powoduje powstanie, wyindukowanie się zmiennego pola magnetycznego i na odwrót. Tak to mniej więcej brzmi. No i jeszcze był ktoś, kto się nazywał Heinrich Rudolf Hertz, który udowodnił, że fale radiowe ulegają takim zjawiskom jak odbicie, załamanie i interferencja. Specjalnie zrobiłem miejsce na nazwisko, bo nie mogli wyjaśnić, jakim cudem to zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne może zachodzić. I w roku 1923 Nobla za pozamiatanie tej całej sprawy dostał ktoś, kto się nazywał Robert Andrew Millikan. O. To jeszcze dorzucić tutaj wypadałoby taką jedną rzecz, że oczywiście w tym wszystkim palce musiał jeszcze pomaczać Einstein, który to wyjaśnił, że jego zdaniem, właściwie on wysnuł taką teorię, że jego zdaniem światło rozchodzi się w postaci skończonych porcji energii zwanych fotonami. To stwierdzenie foton potem jeszcze będzie miało znaczenie, ale... Samo zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne zostało odkryte przez Hertza w roku 1887 i tak jak powiedziałem wcześniej, że nie powiem, na czym to polega, zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne w dużym uproszczeniu, bo potem będę wyjaśniał po kolei wszystko, Najkrócej mówiąc, polega na wybijaniu elektronów z płytki metalu albo z jakiejś naładowanej płytki właśnie metalowej pod wpływem oświetlania tej płytki promieniowaniem elektromagnetycznym. I tego właśnie chłopaki nie potrafili wyjaśnić na zasadzie działania teorii falowej. Trzeba było, kto przyjdzie, pozamiata i tak dalej. Jak w ogóle to sprawdzano, że to promieniowanie elektromagnetyczne, bo to jest właśnie ważne stwierdzenie, to promieniowanie elektromagnetyczne o dostatecznie długiej długości fali powoduje powstanie tego zjawiska fotoelektrycznego zewnętrznego. Było coś takiego, jest sobie elektroskop, czyli urządzenie pokazujące, że dana płytka, na przykład tutaj, ta metalowa, cynkowa tutaj jest wsadzona, że ta płytka jest naładowana. Tu jest lampa rtęciowa, która to emituje promieniowanie, tak jak tutaj sobie nawet napisałem, ultrafioletowe. Okay? Jest sobie lampa rtęciowa, która emituje takie promieniowanie i na początku ona jest wyłączona, nie dzieje się nic, czyli się nie dzieje nic, ona jest wyłączona, tutaj elektroskop naładowany, spoko. Następnie wkładam pomiędzy tą płytkę cynkową a lampę rtęciową szkło sodowe, które to ma taką zdolność do bardzo silnego pochłaniania promieniowania ultrafioletowego, tak jak tutaj to jest napisane. Szkło sodowe. To szkło sodowe, pomimo tego, że jest przepuszczalne i tutaj świeci się lampa rtęciowa, to zasygnalizowałem w ten sposób. Lampa rtęciowa się świeci, szkło sodowe, tu się świeci i nic się nie dzieje. Elektroskop dalej jest naładowany, płytka jest dalej naładowana, co pokazuje elektroskop. Następnie zabieram tą płytkę ze szkła sodowego i elektroskop się rozładował. Czary. Ok, jak to działa? Działa to w ten sposób, że pomimo tego, że tutaj jest widoczne światło widzialne i to światło widzialne faktycznie przechodzi i oświetla tą płytkę metalową, cynkową, to szkło sodowe powoduje pochłanianie promieniowania ultrafioletowego. Wniosek z tego można wysnuć taki, że to nie światło widzialne powoduje wybijanie tych elektronów z płytki cynkowej, tylko to promieniowanie elektromagnetyczne, w tym przypadku promieniowanie ultrafioletowe, skoro nie ma tej płytki ze szkła sodowego, to to promieniowanie ultrafioletowe powoduje rozładowanie tej płytki, co pokazuje elektroskop, czyli powybijanie wszystkich elektronów stąd. I na tym polega to zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne, że elektrony z naładowanego ujemnie metalu są wybijane pod wpływem oświetlania ich albo działania na nie promieniowaniem elektromagnetycznym. No tutaj na przykład ultrafioletowym pochodzącym od lampy rtęciowej i tak dalej, i tak dalej. Tak mogę jeszcze kontynuować i to tłumaczyć, ale w skrócie polega to właśnie na tym. Do czego to zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne może być w ogóle wykorzystywane? Zostało wymyślone coś takiego jak fotokomórka. Na jakiej zasadzie działa fotokomórka? Fotokomórka jest to bańka szklana z próżnią w środku, czyli wypompowujemy z niej powietrze i wypełniamy od środka bardzo cienką warstwą metalu alkalicznego, oprócz tam jakiejś części, niech będzie, że gdzieś tutaj, przez którą do środka mogłoby wpadać promieniowanie elektromagnetyczne, czyli inaczej światło.
W ten sposób. Albo fala, która nie jest dla człowieka widoczna, ale o tym powiem potem. Sama fotokomórka składa się z dwóch części, bardzo chłopsko rozumując, z fotokatody i anody. Fotokatoda i anoda. Fotokatoda dlatego, że to jest część, na której są zgromadzone te elektrony i na którą też pada to promieniowanie. I w wyniku padania tego promieniowania stąd te elektrony są wybijane i lecą w stronę anody. Na anodzie są gromadzone i dzięki takiemu czemuś może istnieć ciągłość przepływu prądu w obwodzie. Oczywiście fotokomórka sama w sobie jest używana w obwodach elektrycznych. Jakie są zastosowania, powiem za moment. I narysowałem dwa bardzo schematycznie obwody elektryczne. Tu mamy baterię plus minus, z plusa do minusa oczywiście płynie prąd. Początkowo żarówka, gdybym nie narysował tego gwintu i tutaj tej części, to wyglądało jak grzyb, więc narysowałem. Początkowa żarówka nie jest oświetlona, co powoduje, że w tym obwodzie nie płynie prąd, dlatego że elektrony nie są wybijane z fotokatody, nie lecą w stronę anody, czyli tutaj nie ma ciągłości, inaczej mówiąc jest po prostu dziura, co zobrazowane zostało na amperomierzu, który wykazuje po prostu 0. Nie ma natężenia. Następnie tą żarówkę ja odpalam, ona emituje jakieś promieniowanie, oczywiście są na to jakieś ograniczenia, o których powiem potem. Ona emituje jakieś promieniowanie, co powoduje z fotokatody wybijanie elektronów, one lecą w stronę anody, tutaj występuje ciągłość w obwodzie, prąd sobie płynie i amperomierz wskazuje jakieś tam wskazanie. Jeżeli chodzi o samo wykorzystanie fotokomórki, może być używana na przykład w alarmach. Tak jak są w filmach, że idzie jakaś tam super zwinna, gibka babka, oczywiście w stroju skórzanym i tak dalej. Wygina się pomiędzy tymi laserami i taki laser przez cały czas świeci w taką fotokomórkę, która to zbiera informację, że ten laser w nią świeci i jak przestaje płynąć prąd w obwodzie, gdzieś tam się jakaś zapadka robi, potem zrobię gdzieś zadanie z takim czymś właśnie, jakaś zapadka odpala alarm na przykład, może być jedno zastosowanie, drugie zastosowanie przy zliczaniu elementów na taśmociągu, każde przerwanie, co jest podrzucenie do góry stanu licznika i to jest właśnie fotokomórka. Po rozkminieniu fotokomórki i tego, jak ona wygląda, narysowałem to tutaj jeszcze raz, należy dorzucić jeszcze parę fajnych szczegółów, kilka wykresów i to, co teraz tutaj będę mówił, nazywa się rozważaniami ilościowymi, bo zaraz muszą się jeszcze pojawić jakieś wzory przecież, nie? Ok, mam wykres natężenia prądu płynącego w obwodzie składającego się z tej fotokomórki od natężenia oświetlenia. Natężenie oświetlenia to jest ilość energii absorbowanej przez fotokatodę przez jakiś tam czas, nawet napisałem. Ilość absorbowanej energii na fotokatodzie, zdanie bez sensu, ale okej. Fotokomórka. W fotokomórce jest ta katoda i anoda i one mają sobie jakieś potencjały. Było coś takiego w elektrostatyce jak potencjał. Różnica tych potencjałów to jest napięcie i w tym przypadku różnica potencjałów jest stała. To jest jedna rzecz, o której należałoby powiedzieć. Druga rzecz. To jest proporcjonalne. Wynika z tego to, że jeżeli tutaj jest ta stała różnica potencjałów, czyli napięcie jest stałe, to im większe jest natężenie oświetlenia, tym więcej tych elektronów jest wybijanych, a samo natężenie prądu to jest ilość ładunków przepływających w jednostce czasu. Czyli im większe jest natężenie oświetlenia, tym więcej ładunków jest stąd wybijanych i skoro tym więcej ładunków jest wybijanych, to biorąc pod uwagę ten wzór, to natężenie prądu będzie tym większe, im większe jest natężenie oświetlenia. Ok.
Do tego jeszcze nie powiedziałem na początku, że żeby w ogóle bawić się w to zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne, to trzeba by było mieć źródło promieniowania, które umożliwiałoby zmianę albo regulację częstotliwości oświetlenia, czyli inaczej też długości fali. I na laborkach kiedyś z fizyki miałem taką fajną akcję, że bawiliśmy się właśnie tym, było takie pokrętełko, że jak se kręcisz, to się zmienia kolor światła, które świeci, czyli inaczej też jego długość, bo bez takiego czegoś się tego zwyczajnie nie zrobi. Kontynuując dalej rozważanie ilościowe, będę mówił o tej różnicy potencjałów i tak dalej. Przede wszystkim anoda, tak jak pokazywałem wcześniej w obwodzie, tutaj anoda, fotokatoda, tak jak pokazywałem wcześniej te obwody elektryczne, sama anoda była podpięta do bieguna dodatniego, a katoda była podpięta do bieguna ujemnego. I działa to na takiej zasadzie, że występuje jakaś tam różnica potencjałów, jeżeli tu jest biegun dodatni, tu jest biegun ujemny, to ta różnica potencjałów jest dodatnia. Natomiast nikt nie powiedział, że nie możemy tego wpiąć na odwrót, ale to będzie potem. Da się to wpiąć na odwrót, to będzie następny przypadek. Jeżeli tu jest biegun dodatni, a tu jest biegun ujemny, pada sobie to promieniowanie, elektrony są wybijane i one następnie, skoro tu jest biegun dodatni, tu jest biegun ujemny, przeciwieństwa się przyciągają, te elektrony są ściągane tutaj na tą anodę. I im większa jest ta różnica potencjałów, tym bardziej te elektrony są ściągane tutaj na tą anodę. I teraz idąc, jakby rozkminiając, jak to działa, to jest na takiej zasadzie. Pada sobie promieniowanie, ten elektron stąd jest wybijany, a skoro on jest wybijany i się porusza, to znaczy, że posiada jakąś energię kinetyczną. Ok, to będzie potem do ważne i trzeba zapamiętać z tym, że ten elektron będzie posiadał energię kinetyczną, ale narysowałem tam taki wykres. Wykres ten obrazuje ilość prądu płynącego w obwodzie, właściwie wielkość prądu płynącego w obwodzie, w zależności od różnicy potencjałów tutaj. Ona dodatnia jest wtedy, tak jak mówiłem, dodatnia ona jest wtedy, kiedy tu jest plus, a tutaj minus. Może też być ujemna, kiedy wepniemy na odwrót, czyli anoda będzie przy minusie, a katoda będzie przy plusie. Wtedy to będzie ta część wykresu, ale ten wykres obrazuje parę rzeczy. Pierwsza rzecz. To, że tutaj są te dwie różne kreski, to wynika z tego, że jeżeli jest większe natężenie tego oświetlenia, to będzie ta kreska wyżej. To taka mała ciekawosteczka. Natomiast pada światło. Elektrony są stąd wybijane. Tylko że one, jeżeli są wybijane, to lecą sobie chaotycznie we wszystkich kierunkach. Jeżeli lecą sobie chaotycznie we wszystkich kierunkach, to nie znaczy, że wszystkie elektrony dotrą do tej anody tutaj. Czyli na przykład wybijam jeden elektron, on poleci sobie tam, jakby to była ta fotokatoda. Jeden elektron poleci sobie tam, drugi tam, trzeci tam i faktycznie kilka z tych elektronów dotrze do tej anody. Jeżeli one tutaj dotrą, to zapewnią ciągłość tego obwodu i jednocześnie w związku z tym, że przepłynie jakiś ładunek w jakiejś tam jednostce czasu, wystąpi tutaj natężenie prądu. Im bardziej ta różnica potencjałów się będzie zwiększać, czyli im tutaj będzie większy potencjał, a tu mniejszy potencjał, czyli ta różnica potencjałów będzie jeszcze większa, to można zauważyć na tym wykresie, że ten prąd jest większy. Wynika to z tego, że jeżeli tutaj jest większy ten potencjał, to tych elektronów jest ściąganych więcej.
Jest ściąganych więcej, skoro trafia więcej, to znaczy, że większy ładunek przepłynie tędy, no bo nie będzie jakiegoś rozproszenia w tą i w tamtą, większy ładunek przepłynie tędy, jak przepłynie większy ładunek, to będzie też płynął większy prąd. Istnieje coś takiego, co się nazywa prądem nasycenia. Wynika to stąd, że tak jak widać na wykresie, istnieje taka różnica potencjałów, przy której ten prąd już dalej nie rośnie. I to się nazywa tym prądem nasycenia. Czyli do pewnego momentu ta różnica potencjałów, ok, ona ma znaczenie, ale dochodzimy do pewnego punktu, gdzie ten prąd już jest taki, jaki maksymalnie może być przy danym natężeniu oświetlenia, koniec. To jest w przypadku, kiedy ta różnica potencjałów jest dodatnia. Zwrócić uwagę należy też na to, że jeżeli ta różnica potencjałów wynosi 0, tak jak tutaj, to prąd w obwodzie też płynie. Czyli przechodząc logicznie, jeżeli tutaj różnica potencjałów wynosi 0, to anoda jakby nie ściąga tych elektronów, bo różnica potencjałów wynosi 0, tak to sobie można wyobrazić, ale pomimo tego, że to się nie dzieje, to one wybijając, będąc stąd wybijane, dalej lecą niektóre w jej stronę i dlatego ten prąd płynie. Bo jeżeli któreś tam trafią na anodę, to znaczy, że jest ciągłość w obwodzie, jest wszystko ok. No i teraz ten przypadek, kiedy można tą fotokomórkę wpiąć na odwrót, czyli anoda jest wtedy przy biegunie ujemnym, a katoda jest przy tym dodatnim, to znaczy, że różnica potencjałów jest ujemna i to jest ten odcinek. Możesz też zwrócić uwagę na to, że im większa jest ta ujemna różnica potencjału, bądź inaczej, mniejsza jest ta różnica potencjałów, kto jak woli, czyli im bardziej idziemy na minus, tym bardziej to natężenie prądu maleje. I działa to na takiej zasadzie, że jeżeli tutaj wypniemy minus i te elektrony są stąd wybijane, one są stąd wybijane, lecą w tą stronę. Jeżeli one lecą w tą stronę, tu jest minus, przeciwieństwa się w tym momencie, przeciwieństwa się przeciągają, czyli to samo się odpycha. Jeżeli tu jest minus, to jest minus, to te ładunki są odpychane. Kojarzy mi się to z taką sytuacją, jakbyś chciał dać buziaka dziewczynie, ona w pewnym momencie robi tak. A jak ty jesteś wystarczająco silny, to jej wsadzisz tą twarz w twarz, pomimo tego, że ona zrobi tak. Czyli do jakiegoś tam różnicy potencjałów te elektrony, pomimo tego, że jest ta łapa, będą dolatywać do tej anody, ale da się przyłożyć coś takiego, co się nazywa napięcie hamowania. Da się przyłożyć tak duże napięcie, tak dużą różnicę potencjałów tutaj można wytworzyć, że te elektrony tutaj nie dolecą. Nie dolecą, dlatego że zostaną zatrzymane, ich energia kinetyczna będzie zwyczajnie zbyt mała, żeby dolecieć do anody i to obrazuje ta część wykresu do momentu, kiedy dojdziemy tutaj, napięcie hamowania, wtedy te elektrony zostają kompletnie zatrzymane. Kontynuując dalej rozważanie tego, co pokazałem, że jeżeli te elektrony są wybijane z katody, lecą w stronę anody, tutaj nie w tą stronę kreska, lecą w stronę anody, są wybijane, pyk. Jest to napięcie hamowania, jeżeli my to wepniemy na odwrót, czyli jeżeli wepniemy to na odwrót, to one nie lecą, tylko są odpychane w tą stronę i da się wyznaczyć na zasadzie równoważności pracy i energii, jaka musi być wartość tego napięcia hamowania, żeby zatrzymać elektron, który posiada jakąś tam energię kinetyczną. I to wygląda na takiej zasadzie, że energia kinetyczna takiego elektronu musi być równa iloczynowi ładunku tego elektronu i napięcia hamowania, którego my w tym momencie potrzebujemy, żeby dany elektron w ogóle zatrzymać, co jest raczej logiczne. Przy czym nie dodałem jednej rzeczy, a mianowicie jak był ten wykres natężenia prądu w obwodzie od różnicy potencjałów, To zwrócić uwagę trzeba na takie coś, że to napięcie hamowania w żaden sposób nie zależy od natężenia oświetlenia. Tutaj prąd był większy dla większego natężenia oświetlenia, tego padającego promieniowania. Napięcie hamowania w żaden sposób nie zależy od natężenia oświetlenia, to jest raz. Dwa. Został wprowadzony taki wykres. Napięcie hamowania od częstotliwości padającego promieniowania i widać tutaj, że w pewnym momencie to napięcie hamowania nie występuje poniżej jakiejś częstotliwości granicznej. I na tym polegał ten problem w wyjaśnieniu tego zjawiska fotoelektrycznego zewnętrznego, że występuje jakaś częstotliwość graniczna, poniżej której w ogóle to zjawisko fotoelektryczne nie zachodzi. Zaraz będę mówił o tym dalej. Poniżej tej częstotliwości zjawisko fotoelektryczne w ogóle nie zachodzi i nie potrafili tego wyjaśnić na zasadzie działania teorii falowej, dlatego że według działania teorii falowej ten elektron powinien gromadzić energię podczas oświetlania, aż zgromadzi wystarczająco dużą ilość energii i on sobie w pewnym momencie wyskoczy. A tu jest tak, że nawet jeżeli oświetlamy tę fotokatodę światłem o zbyt małej częstotliwości, to chociaż nie wiem, jak długo byśmy to robili, to się nic nie stanie. I na tym polegał ten problem z wyjaśnieniem tego na zasadzie działania teorii falowej. Obserwacja zjawiska fotoelektrycznego zewnętrznego pozwoliła wysnuć trzy wnioski, które ja specjalnie od myślników wypisałem, żebym nie pogubił żadnego po drodze. Wniosek pierwszy. Energia kinetyczna elektronów nie zależy od natężenia oświetlenia, a od, po pierwsze od materiału, z którego została wykonana fotokatoda, a po drugie od częstotliwości tego promieniowania. Czyli tak jak pokazywałem na tym wykresie, jest taki moment, że zjawisko fotoelektryczne poniżej pewnej częstotliwości granicznej nie występuje. To jest rzecz pierwsza. Druga rzecz to jest właśnie to, że istnieje ten charakterystyczny punkt, poniżej którego zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne w ogóle nie zajdzie. Trzecia rzecz. Liczba fotoelektronów jest proporcjonalna do natężenia oświetlenia i nie występuje żadne opóźnienie. O tym to za moment. Natomiast liczba fotoelektronów jest proporcjonalna do natężenia oświetlenia. O tym powiem za chwilę, bo tam będzie dało się to lepiej wyjaśnić. Natomiast bez opóźnienia chodzi o to, że niemożliwe jest to, co powiedziałem w poprzednim wejściu, że ta energia przez elektron byłaby gromadzona do pewnego momentu, kiedy wystarczająco dużo energii ten elektron by zgromadził i pyk. To jest tak, że albo fotony padające posiadają wystarczającą energię, żeby wybić te elektrony, albo nie. Jak nie posiadają, to nie wybiją. I oczywiście to, jaka ta częstotliwość musi być, żeby te elektrony zostały wybite, zależy od materiału, z którego dana fotokatoda została skonstruowana. I na tym polega to bez opóźnienia, że on nie gromadzi ten elektron energii, tylko albo dostaje taką ilość, co trzeba, albo nie. Tak jak powiedziałem, nie dało się tego wyjaśnić i tych trzech myślników też nie dało się wyjaśnić, a szczególnie tego braku opóźnienia, na zasadzie działania teorii falowej. I w tym momencie przychodzi Einstein, który wysnuwa teorię korpuskularną, to znaczy, że światło rozchodzi się w postaci skończonych porcji energii, które to są zwane fotonami.
Na takiej zasadzie, jakby światło było strumieniem korpuskuł, czyli cząstek zwanych fotonami, poruszających się z prędkością światła i te fotony miały określoną częstotliwość swoją, która to odpowiadała tej częstotliwości fali, jakby w ten sposób to można rozumieć. Przy czym, a propos samego fotonu, trzeba pamiętać o takich rzeczach, że im jest więcej fotonów, tym jest większa energia światła, natężenie, wróć, tym większa energia. Można to rozumieć na takiej zasadzie, jakby tłum ludzi, im więcej jest ludzi, tym większą mają energię, mogą głośniej krzyczeć i tak dalej. Teoria korpuskularna, foton. Foton. Foton nie ma masy. To należy dorzucić, bo kiedyś ciężko mi było w ogóle znaleźć to w jakiejkolwiek książce, że foton nie ma masy. Foton nie ma masy właśnie dlatego, że nie ma tej masy, jest w stanie się poruszać z tak wielką prędkością jak prędkość światła. Żadna inna cząstka, która posiada masę, nie może się poruszać z prędkością światła, bo ma masę. To może w ten sposób da się to wyjaśnić. I istnieje nawet taki suchar, dlaczego foton nie wszedł na imprezę. Bo była masowa, ale suche. Okej, o fotonach tyle. Po wysnuciu tej teorii korpuskularnej przez Einsteina dało to możliwość nowego spojrzenia na zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne. I wyobrażano to sobie w ten sposób, że zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne jest efektem oddziaływania pojedynczego fotonu z pojedynczym elektronem. Ja zawsze to tłumaczę na takiej zasadzie. Skoro w tym momencie ta fala elektromagnetyczna, ta fala świetlna jest strumieniem cząsteczek, korpuskuł, czyli fotonów, podlatujących do tych elektronów, to wygląda na takiej zasadzie. Leci foton, podlatuje do elektronu, elektron wypada, leci w stronę anody i to już dalej jest fotokomórka. Ale samo zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne wygląda właśnie na takiej zasadzie, że podlatuje foton do elektronu i elektron sobie leci. I teraz, tutaj powiedziałem, że nie ma tego opóźnienia. Działa to na takiej zasadzie, że ten foton albo ma wystarczająco dużo pary w łapie, żeby tak walnąć w mordę ten elektron, żeby on wyleciał, albo nie. Jeżeli ma za mało tej pary w łapie, no to elektron dostanie, no i co ty chłopaku w ogóle mi tu przychodzisz, nie? Elektron dostanie, nie zrobi to na nim wrażenia i zostanie sobie z powrotem na miejscu. A jak foton przyłoży mu w ryj tak mocno, że ten wypadnie, to wtedy zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne zachodzi. Działa to na takiej zasadzie, że istnieje coś takiego dla danego materiału, czyli dla elektronów faktycznie, istnieje coś takiego, co się nazywa pracą wyjścia. Praca wyjścia to jest stała Plancka, zaraz napiszę ile to jest, razy częstotliwość ta, która jest wymagana tego fotonu, żeby on ten elektron mógł wybić. Czyli jeżeli ten foton nie będzie miał wystarczająco dużej częstotliwości swojej, pomnożonej przez stałą Plancka, żeby to dało pracę wyjścia z danego materiału, to zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne nie zajdzie. To jest jeden przypadek. Drugi przypadek może być taki, że on ma akurat idealnie tak dużą energię, żeby wybić ten elektron I tyle. Jakby za szybko myślę, może inaczej. Jeżeli ma większą energię niż ta praca wyjścia, to wtedy część tej energii zostanie zużyta na pracę wyjścia, czyli tak, podlatuję sobie, mam więcej energii niż ten elektron potrzebuje, żeby dostać wiapę, podlatuję, pyk, elektron wypada, ale część energii jeszcze zostaje i ta część energii zostaje zamieniona na energię kinetyczną tego elektronu i on się wtedy porusza w stronę tej anody. Natomiast jeżeli ten foton będzie miał tyle energii, ile praca wyjścia, to ta energia kinetyczna będzie równa 0. To o to mi chodziło. Ok, jest wzorek ogólny, tak jak powiedziałem, że w końcu ten wzorek się pojawi. Wzorek ogólny na zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne i na to, co tam zachodzi, to jest HF równa się W plus EK. H to jest stała Plancka, F to jest częstotliwość fotonu, W to jest praca wyjścia z danego materiału, zaraz to wszystko zobrazuję w zadaniach, plus energia kinetyczna to jest energia kinetyczna elektronu. Tak samo za tę energię kinetyczną można było jeszcze podstawiać to napięcie hamowania razy ładunek elektronu, ale to też zaraz. Druga forma to zamiast F podstawiamy ten wzór, F to jest C przez lambda, czyli HC przez lambda równa się W plus energia kinetyczna. Dzięki temu wszystkiemu w 1921 roku Einstein dostał Nagrodę Nobla za pozamiatanie tego tematu. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Był ten wykres natężenia prądu w obwodzie od natężenia oświetlenia. Skoro ustalone zostało, że światło to jest strumień korpuskuł, czyli pojedynczy foton oddziaływuje z pojedynczym elektronem, to im większe będzie natężenie oświetlenia, czyli im więcej będzie tych fotonów, bo ilość fotonów jest związana z tą energią i z natężeniem oświetlenia, im więcej będzie tych fotonów, tym więcej elektronów zostanie wybite, no bo kilka na kilku podlatuje, pyk, tym więcej elektronów zostaje wybite i im więcej elektronów jest wybite, to tym więcej dolatuje do anody, czyli dostajemy większy prąd. Po przedyskutowaniu tego wszystkiego naukowcy doszli do wniosku, że w takim razie rodzi się dylemat, dlatego że światło z jednej strony ulega takim zjawiskom jak odbicie, załamanie, dyfrakcja, interferencja, czyli zachowuje się jak fala. Z drugiej strony też światło ulega takim zjawiskom jak zjawisko fotoelektryczne zewnętrzne, czyli zachowuje się jak strumień korpuskuł. I w końcu wprowadzono taką teorię, która się nazywa teorią korpuskularno-falową światła, czyli w zależności od tego, w jakiej jesteśmy sytuacji i na jakie zjawisko patrzymy, światło się zachowuje tak samo jak fala elektromagnetyczna, bo światło jest falą elektromagnetyczną, tak to możemy określić, na teorii falowo-korpuskularnej, korpuskularno-falowej. W zależności od sytuacji światło zachowuje się raz jak fala, czyli na przykład ulega temu odbiciu, załamaniu, dyfrakcji, interferencji. Z drugiej strony zachowuje się jak strumień korpuskuł, bo ulega zjawisku fotoelektrycznemu zewnętrznemu. Do tego jeszcze dorzucę to, że każda fala elektromagnetyczna porusza się z prędkością c, tak samo jak światło porusza się z prędkością c, to jest jedna rzecz i w tym momencie kończę część teoretyczną. Karol Rogowski, koniec części teoretycznej, matmafiza nie zagadka, ogarniam lepiej niż twoja matka.